Spałeś w ogóle?
Z wiekiem człowiek potrzebuje coraz mniej snu. Poza tym i tak bym nie zmrużył oka przed akcją. Ale ten materiał jest niezły. Przyda się nam. Zerknij.
Ale taki widok nigdy mi się nie znudzi. Nie każmy im czekać.
Tylko zatankowane i podładowane.
Nasze graty. Jeśli coś się spierdoli, trzeba będzie zwijać
Wi?
Na to też jesteśmy
Wyglądają na gotowych.
Dla niektórych to pierwsza taka akcja.
Ale tak czy siak jesteśmy.
Pewnie Mitch ogarnął wszystko.
Wiem, ale na razie myślę o najbliższym kryzysie.
Nasze sprawy same się nie rozwiążą. Czujesz to?
Napięcie?
Czyli już zdali sobie sprawę, na co się porywamy.
Właśnie wróciliśmy ze zwiadu. Sam zobacz.
Spałeś w ogóle?
Z wiekiem człowiek potrzebuje coraz mniej snu. Poza tym i tak bym nie zmrużył oka przed akcją. Ale ten materiał jest niezły. Przyda się nam. Zerknij.
Dzięki.
Plan jest prosty. Mamy dwa cele. Dostać się do Arasaka Tower i umożliwić V wejście do Mikoshi, to po pierwsze. Po drugie, korzystając z zamieszania, musimy zgarnąć stamtąd jak najwięcej sprzętu. Takie fanty rozwiążą nasze problemy z kasą. Do Mikoshi możemy się dostać tylko robiąc podkop do podziemi Arasaka Tower. Co oznacza, że musimy wbić się na plac budowy tunelu Maglewa i ukraść system Serknight Corp. Z pomocą drona namierzyłem kilka newralgicznych punktów.
To jest dolina, którą dostaniemy się na miejsce. Wątpię, żeby spodziewali się ataku na plac budowy, ale i tak musimy być szybcy.
No wiem. Trzeba zdjąć ochronę, zanim zawiadomią swoich.
A jak nie będziemy dość szybcy?
Do tego przyda się Bob i jego zagłuszacz. Trzeba będzie go odpalić w okolicy anteny komunikacyjnej.
Ale nie oszukujmy się. To ich nie powstrzyma na długo.
Miejmy nadzieję, że na tyle, ile potrzeba.
Mają jakieś drony, systemy wczesnego ostrzegania, te sprawy?
Nie jest to Fort Knox, ale Night Corp korzysta z usług Militechu, więc nigdy nic nie wiadomo. Na pewno patrolują okolice. Zresztą, w razie czego my też mamy drony. Teddy będzie czuwał, żeby nas ostrzec na czas.
Plac budowy jest ogrodzony. Wyrzutnia pancerki da sobie radę z tą bramą?
Z palcem w dupie.
Okej, na razie spoko. Co dalej?
Gdy dostaniecie się do środka, namierzycie system S E R K, a potem nakłonicie go do współpracy.
Od tego mamy Karol i Micza.
Uruchamiacie maszynę, przebijacie się i droga do podziemi Arasaka Tower staje przed nami otworem. Stamtąd Vi, Panam i ja dostaniemy się na poziom laboratoriów i poszukamy dostępu do Mikoshi.
A co z czasem przekopu? Możemy się wtedy spodziewać jakichś niespodzianek?
Jeśli wszystko pójdzie tak, jak ustaliliśmy, nikt nie powinien się zorientować, gdzie jesteśmy i co planujemy. Jak chcesz się jeszcze rozejrzeć, to śmiało. Mamy jeszcze trochę czasu.
Tyle mi wystarczy.
No, i to by było na tyle. Wszystko okej?
Jak stamtąd wrócimy?
Tą samą drogą. Szybkie wejście, szybkie wyjście.
Nasi ludzie spróbują zabezpieczyć trasę na zewnątrz.
Dobra, Vi, jesteś gotowy?
Gotowy.
Wszyscy wszystko wiedzą? To jedziemy.
No to jedziemy.
Aldecaldos w konwoju. Piękny widok.
Hmm. Piękny. Przestrzeń pustyni usuwa w cień jedynie przestrzeń kosmosu.
Wi, jedź za mną.
Dobra, wszyscy mnie słyszą? Ustawiłem nam wspólny kanał.
Na żywo z Badlandów specjalnie dla was nadaje...
Teddy!
Dobra, dobra. Już jestem cicho.
Spaliłeś tego drona?
Graj buczy, jebaniutki.
Uwaga! Wkraczacie na teren prywatny chroniony przez Militech. Zawróćcie natychmiast! Powtarzam, zawróćcie natychmiast!
Ja pierdolę, robi się tu gorąco. Wi! Bob, teraz wy. Pamiętasz o nadajniku?
Tak, bierzemy się za to.
Powodzenia.
Panam, sprawdziłaś, czy wszystkie systemy są na chodzie?
Sprawdzam. Wtrysk nitro okej. Działko też na zielono. Wszystko w porządku.
No to spoko.
No i poszło zasilanie, wszystkie systemy wyłączono.
Da się to naprawić?
Kurwa! Coś się zjebało, padła cała elektronika! Spróbuję to ogarnąć, ale Wi, musisz wyjść i zdjąć z nas te drony.
Okej, biorę drony na siebie. Ty zajmij się pancerem.
Nie, nie, nie! Mam ogień w kokpicie, pierdolone spięcie!
Opanujesz to? Jakby co, spierdalaj stamtąd.
Ludzie, kurwa, gdzie wy jesteście? Sterczę przy tym nadajniku. Co jest?
Panam, jak to wygląda? Ile jeszcze?
Chwila. Ogień opanowany. Robię wejście do awaryjnego zasilania. Część systemów przejdzie na analogowe, ale powinno pomóc.
Duży błąd. Całujecie.
Posprzątajmy to gówno.
Sol, już wiedzą, że wpadliśmy w gości. Puścili na nas drony.
Bobby, potrzebujemy jeszcze czasu. Poradzisz sobie?
A mam inne wyjście? Działajcie tam. Mną się nie przejmujcie.
Systemy wracają, możemy jechać.
Dobra, Bobby. Pancer na chodzie. Jedziemy do ciebie, wytrzymaj tam!
No nareszcie, bo smutno mi tu bez was. Jeszcze jeden skurwiel mnie namierza, ale zaraz go...
Bobby!
Pierdolę. Bobby! Bobby, słyszysz nas? Powinniśmy chyba...
Nie możemy się teraz wstrzymywać.
Kurwa!
Wi, pancer nie wytrzyma już długo. Systemy mogą paść w każdej chwili. Ale musimy dojechać na miejsce w jednym kawałku. Potem będę improwizować.
Poradzimy sobie, trzymaj się.
Trzeba będzie oczyścić drogę z korpów, przebić się przez most.
Nie możemy sobie pozwolić na żadną ryzyko. Za bardzo oberwaliśmy.
Damy radę.
Dobrze. Wbijaj przez bramę. Weszliśmy! Wi, pancer zdycha. Tak jak myślałam. Siada napęd, balistyka, głowice, wszystko po kolei.
Jesteś w stanie coś z tym zrobić?
Spróbuję. Albo dam radę, albo ten złom całkiem padnie. Wyskakuj stąd! Pomóż naszym!
Osłonimy cię, tylko się pośpiesz. Panam!
Duży błąd. Żałujecie.
Jest szansa, żeby... No wiesz.
Zero. Przykro mi, pan.
Jedziemy dalej. Już blisko.
Cholera jasna, musi mieć jakieś wzmocnienia!
Wszystko u was w porządku?
Cali i zdrowi. Dobra, teraz nasza kolej.
Przypilnuj ich, Vi, okej?
Jasne.
Na górze powinna być stacja obsługi. Tam się podłączymy zdalnie.
Duży błąd. Pożałujecie.
Widzę konsoletę. To my się podpinamy.
Co z zabezpieczeniami?
Vi, to nie jest stacja kosmiczna, tylko duża wiertarka.
Luz. Karol w to wejdzie jak w masło. Okej. Uruchamiamy wiertło i przebijamy się pod Arasaka Tower. To chwilę zajmie. Vi, osłaniaj nas jakby co. Mamy towarzystwo!
Cholera, sporo ich.
Vi, pomóż nam, tu pierdolony Militech nie odpuszcza!
Cholera, wygląda na to, że ma ustawiony kierunek odwiertu na automacie.
I jak go namówisz, żeby skręcił?
Teraz będzie.
Będę bardzo przekonująca. Ty weź odepnij autopilota i uruchom awaryjny ręczny.
Jest. Działa.
No to startujemy.
Uwaga, idą z prawej!
Mitch, ile macie?
jedenaście procent!
Chyba nie da się tego przyspieszyć. Nie da.
Głową, głową! Oczyścić teren Teksanisów!
Litości, kurwa! Z lewej też są!
Duży błąd. Żałujecie.
Co jest? dwadzieścia siedem procent!
Zaczęło się! Widzę kolejne drony. Na drodze do placu budowy. Standardowa ochrona korporacyjna. Poradzimy sobie.
Zbliżają się od strony drogi. Śledzę ich z drona. Pieprzona grupa bojowa. Bez pancera nie mamy z nimi szans.
Robię co mogę. Mitch, słyszysz mnie? Moduł nawigacyjny blokuje inne systemy. Mogę odciąć?
Odcinaj! Da radę!
Ja nie chcę! Ja mam dla kogo żyć!
A pałka! Leci na nas pierdolona pałka!
Zaraz będą lądować. Pierdalaj stamtąd, Steady!
Eddie! O Boże. Co teraz?
Jak to co? Kończmy! No dalej!
Kurwa mać, długo jeszcze?
Jeszcze chwilę! Mamy prawie sześćdziesiąt procent!
Ognia! Kurwa mać!
Nieźle, nie powiem.
Litości, kurwa! Pamiętajcie, o co walczycie!
Duży błąd.
Zajmijcie pozycję!
Żałujecie. Aha, za chwilę zrobi się tu naprawdę gorąco. Wygląda na to, że wysyłają na nas małą armię.
Ciężki kaliber! Otwieram ogień!
Robię co mogę, to niestety Mitcha tu nie ma, a Bobby nie żyje. Jestem z tym sama.
Wiem, wiem. Działaj, osłaniamy cię.
To chyba wszyscy.
Nie wierzę, ale chyba się udało. Kochana kupa złomu. Systemy wstają, wciąż jesteśmy w grze. Wskakuj, Vi.
Jedziemy. Kupimy wam tyle czasu, ile się tylko da.
Dzięki. My pilnujemy Mitcha i Karol i zabieramy się za tę śluzę.
Musimy przechwycić złom Militechu, zanim dotrą do naszych. Mamy go z głowy. Pierdolę, naprawdę może nam się udać.
Słuchajcie, trafiliśmy na lody Nightcorpa. Karol je rozgląda. Powoli, ale idzie do przodu.
Mamy dodatkowe towarzystwo.
Jakuba.
Zajmiemy się nimi.
Śluza jest sprytnie osadzona i zabezpieczona.
My się tu też nie nudzimy. Kupimy wam tyle czasu, ile się da. Trzymajcie się. Wi! No to się nazywa wejście z przytupem. Mitch, wszystko okej?
Ostro zatrzęsło, ale jest dobrze.
Ja pierdolę. Załatwiliśmy ich, załatwiliśmy ich.
Sol, Mitch, wracamy do was.
Dobra robota, ale my tu mamy mały problem.
Jaki problem?
Wywaliło nas. Restart nie pomaga.
W razie czego do Panzer Boysów wezmą was bez mrugnięcia okiem.
Coś tam się musiało stać. Nic stąd nie zwojujemy.
Znakomita robota, dzięki. A teraz czyńcie honory. Trzeba rozwalić tę śluzę.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.